Tam są dwie takie poty.
Zobacz, co?
No. Kurwa, misio, jest mi się tak na kolutach.
Nad czym on tak myśli?
No, chodź tu, misio. Misio! Misio! A pięć minut temu byli.
No.
No. <laughs> No czekaj, nie ruszę na razie agregatowi. Nie wiem, czy dostał w dupko. Aj, Franek. Pozbawiasz nas takiej przyjemności i radości, no. To jest twój. Misio!
Nikt nie będzie do niej z ostre... do niego z ostrego teraz przecież strzelał. Tylko stoi i się kurde zastanawia.
No za to, że się zastanawia. Misio!
Co za idioci.
Dobra, przynieś kulę gumową yy, chyba najpierw, co? Sio, sio do, do niedźwiedzia polarnego.
A kiesz?
Czyp, czyp, czyp. Ale on jest taki ten, oswojony trochę.
Zaraz będzie tańczył.
Dobra, chodź, chowaj się. Chowaj się.